Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym ćwiczenia potrwają około godziny czasu i będziemy ćwiczyć trzy epizody.
Jak Państwo widzicie, w chwili obecnej został odpalony ładunek pirotechniczny, aby zasymulować pożar na statku wycieczkowym i za chwilę siły i środki z Państwowej Straży Pożarnej i innych przystąpią do działań ratowniczych. Zostały już zaalarmowane siły Państwowej Straży Pożarnej. Szanowni Państwo, wszyscy pasażerowie, którzy zostali właśnie uratowani z rzeki, zostali uratowani przez W O P. Reszta poszkodowanych, którzy są jeszcze na pokładzie statku, zostaną ewakuowani przez Państwową Straż Pożarną przy pomocy ślizgacza o napędzie wiatrowym. Jak Państwo widzicie, następuje przekazywanie poszkodowanych służbom medycznym i za chwilkę ratownicy, ratownicy powrócą na statek pasażerski, aby ewakuować z niego kolejnych dwóch poszkodowanych.
Więc jest to ostatni członek załogi do uratowania i czekam na akcję śmigłowca.
Śmigłowiec, proszę Państwa, podchodzi do, od strony, można powiedzieć, Santoka, czyli... I proszę Państwa, ratownik WOPR-u na łodzi odpalił flarę i podaje sygnały dla pilota śmigłowca. Oczywiście, proszę Państwa, ze względów bezpieczeństwa z wody podebrany zostanie manekin, ale w sytuacjach ekstremalnych w życiu był to na pewno byłaby to osoba poszkodowana. Proszę Państwa, wydajność tych dział, z których podawana jest woda, jest ogromna, gdyż jedno podaje cztery tysiące dwieście litrów na minutę, drugie sześć tysięcy litrów na minutę, także jest to duża ilość wody w krótkim czasie i naprawdę można przystąpić do skutecznego gaszenia.
Proszę Państwa, korzystając z okazji, sami Państwo widzicie, jak ważnym jest też to, aby zabezpieczyć osoby postronne przy tego typu akcjach, gdyż dużo ludzi zainteresowanych tego typu akcjami, ale również samo wydobycie państw, Państwo widzicie pojazdu stwarza pewne zagrożenie. Może pęknąć lina, może coś się urwać. Dlatego też dla, dlatego należy stosować się do poleceń i komunikatów, które są przekazywane przez ratowników, którzy zabezpieczą, zabezpieczają miejsce akcji.